Witam w kolejnym dniu, środa, 7 godzina rano. Jadę właśnie z transportem rzepaku na grupę do Bielawy. Nie ma za dużych kolejek, także powinno w miarę szybko pójść. Chłopaki już tutaj są od rana z dwoma transportami. Ciężarówka, na którą wczoraj kosiliśmy, przyjedzie gdzieś po godzinie 8. No i działamy, działamy. Dzisiaj w planie pszenica, włożenie do magazynu własnego. Także myślę, że gdzieś jesteśmy w okolicach 50% zaawansowania żniw. Pogoda ma dopisywać w tym tygodniu. Zaczynamy kolejny dzień. Dzisiaj mamy czwartek, 4 sierpnia. Już jesteśmy na finiszu. Zostało niecałe 20 hektarów pszenicy do skoszenia. Kończymy działkę 7,5 hektara. Ile się da, sypiemy oczywiście w locie. Kombajn jest wykorzystywany w 100%. Tutaj już koledzy również wyjechali, tam w oddali koszą. Także myślę, że w przyszłym tygodniu będzie tutaj już po żniwach u nas. To tyle na dzisiaj. Godzina 22. Zjechaliśmy do domu. Praktycznie już mamy skończoną pszenicę, zostało tylko jeszcze na jutro. Witam, witam. 5:30. Zaczynamy kolejny dzień. Od wyjazdu na skup do Bielawy. Mamy do odwiezienia dwa transporty.
Później szybki serwis kombajnu i lecimy dalej w pole. Chociaż nie wiem, czy nie będzie trzeba poczekać, bo dostałem cynk, że właśnie z reklamacji wraca nasza brona talerzowa i będzie trzeba ją odebrać. Do miłego. Z rana taka sytuacja. Właśnie przyjechała brona z namysłu. Po małych przeróbkach, jako że mieliśmy taki prototypowy egzemplarz. Dogadaliśmy się z panem Damianem, poprzerabiał nam parę rzeczy, za to serdecznie dziękuję. I właśnie będziemy rozładowywać. Zobaczymy, jak się brona spisuje w polu, to też zdamy relację z tego wszystkiego. Właśnie działamy z rana, serwis na dwie maszyny. Janusz tutaj swoją czyści. Ja zaraz będę czyścił swoją. Tak to wygląda. Sprzęt musi być przygotowany. Na dzisiaj koniec pszenicy u nas. Właśnie pojechałem po ostatnie przyczepy do Krzysztofa. Zostało co nieco na poniedzieli. Jutro ma coś tam padać, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Witam, witam. Poniedziałek 8 sierpnia. Dzisiaj w planie rozsiew poplonów i przygotowujemy się do wapnowania.
No i jesteśmy na polu, rozsiewam właśnie groszek, a później jęczmień, bo taką mam mieszankę na efa skoszoną, groszek z jęczmieniem. I to pole sobie będzie tutaj stało. Poplon urośnie, później go stależujemy i założymy pole pod kukurydzę na przyszły rok.
To już jest ciężki temat.
Lecimy.